Witajcie! W dzisiejszym odcinku można już rozpocząć sezon nagrywania, ale niestety pomimo problemów technicznych, bo niestety remont nawalił, że... Ale teraz już wszystko dobrze. Dowiedziałem się właśnie na gospodarstwie, gdzie to wszystko będzie się odbywało. Ten sezon będzie nagrywania, ale to będzie lepszy sezon nagrywania niż w tamtym roku, bo to będzie sezon nagrywania 2020. Tak, to jest to! Nikt się po takim czymś się nie spodziewał. Jeśli chodzi o proszę, najnowszy nabytek to stół do rzepaku. Do tego rzepaku, co rośnie na trzech polach, na trzech działkach. I tak się zastanawiam. To są... O, dzisiaj pokażę. O, no na przykład też na początku sezonu nagrywania też pokażę najnowszy nabytek, właśnie stół rzepakowy. O, tutaj o, zaślepek nie ma, ale będą zaślepki. No i tutaj też się okazuje, że zwykle to na filmach widać, jak to kosa się porusza. Oczywiście super, no. Super ten nowy nabytek z jakiej firmy? Mororma, Roroma, Mororma. Zostały właśnie dokupione części do niego i chętnie się przyda. Zboże nie jeszcze do końca zostało sprzedane, ale gdzie już było. Trochę wystaje to ogumienie.
Ale jest super. Ten stół został zaprojektowany do koszenia rzepaku. Oczywiście to pasuje to do bizona tylko. Do bizona Supra. Myślę, że uda coś nagrać żniw rzepakowych. Dzisiaj ciepły dzień. Tak ciepłe popołudnie. Ale spoko. Ale spoko się uda. No. Dobra, kończę nagrywanie i kończę odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.